Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Eurotrucka i słuchajcie, dzisiaj nowa kierownica. Force GT jednak nie był aż tak super ekstra, więc zaopatrzyłem się w G27. Mam nadzieję, że będzie dobrze szło. Nie używam jeszcze sprzęgła, ponieważ nie wprawiłem się w skrzynię biegów, ale to pewnie z czasem. Ale cóż, potestujemy sobie dzisiaj tą właśnie kierownicę. Myślę, że to całkiem... Dobra, mam nadzieję, że to słyszycie. Jeśli słyszycie, to dobrze. Troszeczkę i tak wam mimo wszystko mikrofon wytłumia, ponieważ jest na koszyku, więc myślę, że nie będzie problemu. Okej. Zapaliliśmy autko. Tutaj mamy T. Okej, tutaj mamy standardowe, a tu mamy drogowe światła. Tutaj awaryjne. Okej. Dobra, zobaczmy sobie jeszcze, gdzie my mamy wyjazd. Tam jest wyjazd, dobra. Jedziemy do Norwegii z samochodami, więc myślę, że będzie całkiem, całkiem przednia zabawa w zasadzie. Gram drugi raz do tej kierownicy, także jeszcze mogę nie mieć wprawy, ale mam nadzieję, że się wrobimy. Mam ustawione 100% siły tej kierownicy, więc naprawdę jest ciężko, ale myślę, że sobie damy radę. Dobra, na rondzie musimy pojechać w lewo, więc zajmiemy sobie ten pas. Dobra. Jeszcze kurczę, pedały sobie muszę dostosować tak, żeby mieć w miarę. I oczywiście którymś sobie muszę jeszcze tutaj kamerę dostosować. Czekajcie, może będę mógł to zrobić teraz. Opcje, kontrolery. Z klawiatury to wejdzie, nie? Ale kurczę, czym będzie rozglądanie? Czekajcie, kontroler HUD, sterowanie kamery. Następna kamera. Spojrzenie w lewo, ok. Niech będzie ten. I spojrzenie w prawo, niech będzie ten. Dobra. O, wybornie.
A czekajcie, jeszcze sobie ustawię, żeby mi od razu na przykład do góry jak kliknę, żeby centrowało mi tą kamerę na sam środek. Kamera z wnętrza. I tu mi wycentruj, ok. Czyli ok, jak mam się rozglądnąć? Zajebiście. Zajebiście, panowie i panie. Zajebiście. Dobra, powolusiu, powolusiu, bo tutaj mamy jednak dosyć cenny transport. Oj, za malutko sobie wziąłem. Kurde, szkoda, że mi te łopatki też wirują z tym. Nie mogę się przyzwyczaić. Wcześniej miałem kierunkowskazy u góry, a tutaj jednak chyba, że tutaj sobie jeszcze te klawisze przypiszę. Bo to też są chyba klawisze. Czekajcie, zaraz jedziemy na chwilkę na pobocze. Zaraz obczajmy jeszcze jeden mały myk. Kierunkowskazy. Wygodniej by mi było właśnie na klawiszach, które są w kierownicy. Zaraz je obadamy. Lewy kierunkowskaz zamiast łopatki. Lewy, lewy, lewy. O, zajebiście. I prawy. Pyk. Okej. Ja sobie później pozmieniam jeszcze. Pozmieniam sobie opcję uruchamiania silnika i tak dalej. O! Wybornie. No patrzcie, jaki kutafon. Nie zatrzyma mi się. Dobra, my jedymy prosto, więc się tutaj musiałem troszeczkę chamsko wbić. Oczywiście teraz powinno skoczyć 80. Dobra, tamtego jeszcze puścimy i teraz przeskoczymy od razu na ten pas. Okej, więc jest całkiem przednio. I fajnie się gra, naprawdę się fajnie gra. Jest duża różnica między kierownicą, a nie zawsze klawiaturą, kierownicą Force GTA, tutaj jednak G27 robi robotę. Jeszcze te biegi będę chciał opanować, to normalnie wow, jakby to powiedział ktoś kiedyś gdzieś. Ja nie wiem, czy mnie w ogóle dobrze słychać przez ten mikrofon teraz, bo on jest troszeczkę dalej. Ale jak coś, to będę wam się starał go jakoś podbić, żebyście jednak słyszeli dobrze. Na wykresie widzę, że nie jest tak źle, więc nie powinno być jakichś większych problemów. Dzisiaj wybaczcie, ale nie wziąłem tematu do Euro Trucka, jakoś tak po prostu wyleciało mi to z głowy. No wiecie, różnie bywa. Dlatego sam sobie po prostu pozwoliłem wymyślić temat, a mianowicie temat niektórych widzów, a raczej tego, jak niektórzy widzowie się zachowują na różnych kanałach. Ja bym powiedział bardziej, że jak w chlewie, a nie na YouTubie. Jak ostatnio sobie czytam komentarze i tekst typu: no Husiek, kurwa, kiedy będzie tamto, kiedy tamto, bo wrzucasz tą pojebaną grę i tak dalej, nie? To było chyba pod Alienem. Ktoś tam czekał na hardcora, a napisał po prostu pod Alienem, że kiedy tamto, kiedy siamto, nie? Kurczę, wiecie, to nie jest tak łatwo czasami wszystko sobie ogarnąć do nagrywania, żeby zmieścić się w czasie, więc takie komentarze normalnie chlewskie, jak to niektórzy sadzą, no możecie sobie schować głęboko gdzieś, bo tym bardziej, no przeważnie jest coś takiego, że taką osobę się z automatu no blokuje. Czekajcie, ja mam tu zjechać? Nie, nie tu. What the fuck? Gdzie to? Aha, następnym. Czyli straszą ludzi. Dobra, czyli nie na tym. Tak, na tym. Okej. Okej. Mam nadzieję, że teraz się wyrobię jakoś w miarę. O, myślę, że jest spoko. Okej, my jedziemy prosto. Mamy 500 km, w tym bardzo spory procent tej drogi to jest droga morska, także myślę, że tu nie będzie problemu. I tutaj mamy cisnąć do przodu, cały czas prosto, okej. O, już się zaczyna oczywiście SMS-y. Zawsze jak jadę gdzieś czy coś, to jest zawsze SMS. No i wracając do tych widzów, no czasami zachowanie co po niektórych to naprawdę masakra, więc lepiej, żeby nie byli widzami, nie oglądali, niż po prostu mają przyjść, psioczyć i w ogóle, jak baba w ciąży.
No ale cóż, bywa. Ale ciekawe, będę musiał sobie jeszcze tutaj przypisać pod jednym klawiszem mapkę, żeby sobie lepiej móc sprawdzać, gdzie aktualnie jestem. Czekajcie, jak my tam mamy teraz, bo tam coś widzę, że coś będziemy musieli chyba zjechać. Czy jadę prosto? Nie, jadę prosto. Ta, dokładnie. Ale dziwne, już powinniśmy mieć za niedługo właśnie zjazd do tego. Na prom. No ale widocznie jeszcze go nie ma. Dobra. Także naprawdę czasami wkurzają takie komentarze, albo najlepsze komentarze typu pierwszy, przedczysta, szlachta, 66, czekam na hejty i tak dalej. Ja pierdolę. To wchodzisz na filmik, żeby oglądnąć, czy żeby dać komentarz. Tylko często widzę właśnie, są osoby, które przychodzą, walną komentarz, hehe, pierwszy i wychodzi. I w zasadzie na tym się kończy. I zawsze sobie myślę, po chuj. Po chuj ktoś wchodzi na ten filmik, przyjdzie, da ten komentarz pierwszy i wychodzi. Co mu to da? Nie wiem, jakieś zwiększenie penisa czy coś? To... Chyba tak, no bo innej opcji tutaj nie widzę. Dobra, my dalej jedziemy prosto, okej. Beznadziejna pogoda się robi, coś się robi ciemno, a to już jest 20. To u mnie Skype, to u mnie Skype. I tak się zastanawiam, kto mnie może męczyć o tej godzinie na Skype'ie. Zobaczymy. Za niedługo. Pytanie, czy w ogóle dowiozę te samochody w dzisiejszym odcinku, bo tu mamy 500 km jeszcze. Ciekawe, ile ubędzie tych kilometrów, <clears throat> jeżeli przepłynę tym promem, prawda? Czy tam, no promem. Najlepsze jest to, ciekawe, gdzie jest ten prom w ogóle. Oj, oj, oj. What? Tu jakieś roboty drogowe, więc wolę zwolnić.
A jednak tutaj się kotłują. Czy tak jak w Polsce. Zawsze wszędzie coś robią. Wolałem przehamować, bo chyba mu w dupę wjechał. Oczywiście, jak tu jest ciasno. I to długo będzie ciasno. Come on. Yo, ale jedź. Zastanawiam się, czy w ogóle mi wystarczy paliwa. Oby. Oby. Też ostatnio ktoś chciał, żebym się wypowiedział <laughs> na tematy polityczne. Ja już mówiłem, że na tematy polityczne to ni hu hu, nie ma takiej opcji, żebym się wypowiadał. Ponieważ się po prostu no nie znam. Weźmiemy go czy nie? A jednak nie. Cwaniak. Jesus, ślizgają mi się te pedały. Muszę coś z nimi zrobić, żeby mi się nie ślizgały. Ja cię, patrzcie, McDonald's, ale jaja. Ło. Naszła mi ochota na maka, ale ja nie lubię McDonalda. Za bardzo. Wolę KFC. Gdzie jest ten pieprzony, kurde, prom? No what the fuck? Radziliście mi też, żebym sobie wziął kredyt w banku i kupił sobie własną ciężarówkę. Mówicie, że się bardziej opłaca? No, myślę coraz bardziej nad tym faktycznie, żeby jednak sobie kupić i robić na siebie, a nie na firmę, prawda? No zobaczymy. To najlepiej jak mi napiszecie po tym odcinku, co sądzicie o tym. To by było wybornie. O, tutaj będziemy gdzieś zjeżdżać. A nie, to tylko takie wzniesionko jest. Czemu nas tak dziwnie kieruje? To nie mogę się po prostu jechać prosto? Tylko musiałem tutaj wjeżdżać? What the fuck?
Tak mnie pokierowała nawigacja, więc tak pojechałem. Jeszcze pewnie nagram wam Dirta trójkę na tej kierownicy. Zobaczymy, jak się będzie jechać. Jasna pała, ja tutaj mam 50, a cisnę prawie... A dobrze, żebym sobie zmienił pas, hehehe. Ej, ale tu powinniśmy mieć... Come on, no w ogóle my jesteśmy w jakimś chyba mieście. A go wychągałem. Dobra, jedziemy dalej. Wróciliśmy na prawy pas. Zobaczmy, jak będzie na kierownicy czuć. No, powiedzmy, że czuć tak w miarę leciutko. Kierownica nam drga. Ale kurde, jak nie było tego pieprzonego promu, tak nie ma dalej. What the fuck? Co jest z tym? Oh my god! Ło, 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 ło. Gdzie jest ten pieprzony klawisze? What the fuck? <laughs> Okej. Zaraz wracam. Okej, już jesteśmy. Kuźwa, jeszcze po prostu pierdolona. Mieć kurwa starych ludzi za sąsiadów to jest przejebane po prostu mieć takich kurwa ludzi. Tak denerwuje naprawdę. O! Przychodzi do mojej sąsiadki z boku koleżanka. Oczywiście też w klasie jej wieku. Nie wiem, ile będzie miała, z 70 na pewno. I za każdym razem, ile, ile razy nie przyjdzie, zawsze kuźwa dzwoni pod mój numer. Nigdy do niej, tylko zawsze pod mój pierdzielony numer. Przed chwilą wyszła dzisiaj chyba do sklepu, bo przyszła o 10 rano. Dzwoniła do mnie. A sobie myślę, dobra, otworzyłem, dobra, sobie myślę, okej, mogło ci się pomylić. Teraz gdzieś chyba tam wyszła i znowu, kurwa, napierdala do mnie tym domofonem. Słyszę, ja pierdzielę. Jeszcze raz po prostu <laughs> będzie do mnie coś, to nie wiem, kurwa. No. Zejdę do niej i chyba powiem jej, człowiek, kurwa, czytać w ogóle. 40 ileś tam numer, a 40 ileś numer babki. I ja pierdolę. Ale mnie wkurwiła. I weź tu, człowieku, nagrywaj. Ja tu tirem jadę. Samochody, spieszę się. Towar trzeba dowieźć. A nie, kurwa, że mi dzwoniła. Pff, kurwa.
O! A chuj tam. No, zapomniałem kierunkowskazu, pieprzyć. Dobra. Teraz w Herę. Podejrzewam, że chyba... Ho. Ho, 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 ho. To wychodzi, że parking. Chyba tędy mamy jechać. Teraz zobaczymy. Gorzej jak kuźwa, nie tędy. Będą jaja wtedy. Nie mam pojęcia. Ale chyba tak, bo tam jest taki cycek. Tak, tam coś jest. Okej. Yeah. Okej, musimy wybrać sobie 8 godzin za 3 godziny. Aha. A to nie, to bierzemy do Oslo przecież. Tak to byśmy długo czekali. Znaczy, daleko byśmy mieli trasę do pokonania. Okej, dziękuję. Dobranoc. Dobra. Jadymy dalej. Na szczęście firmę mamy w Oslo tutaj, więc jest dobrze. Nawet bym powiedział bardzo dobrze. <clears throat> Okej. Podjedź tutaj sobie bliżej. Tam ciula widać. Ojej, dziękuję ci bardzo. O!
Też jeden, kurde Ups. A było mi nie puszczać, było mi nie puszczać. Miał być cały przód. Ale naprawdę czasami... Ja pierdykam. Oh no, oh no, oh no. Muszę sobie właśnie jeszcze wyczuć to na kierownicy, żeby się zmieścić <laughs> gdzieś mniej więcej. Ale bywa, dobra, mniejsza z tym. Jest dobrze, jest dobrze. Kurczę, w G27 jednak ten pedał gazu, znaczy wróć, pedał hamulca, czuć, że jest tak prawdziwie, a nie tak jak w GT, że po prostu wciskało się, a dobra. Ale kurczę, te biegi jeszcze tutaj, o mój Boże. O mój Boże, Bożenko. Dobra, ale tam... A ty trzymasz ich? Dobra, to ich trzymaj. Nie ma problemu, dziękuję. Dobra, my jadymy prosto. W zasadzie zaraz będzie firma, więc zarobimy. No kurczę, gdyby nie ten mandat. Ale cóż, bywa. Dobra, tu mamy 50, więc nie ciskam. A dwa mamy... Okej, czekamy. Patrzcie, z dachem jakimś jedzie. Wow, nice. Dobra, i następny mamy skręt w prawo. To już będzie nasza firma. Dobra, nie rozpędzam się za wiele. Ale patrzcie, jak tu wszyscy przepisowo jeżdżą. Ty, co tam jest? A. To my tu skręcamy, nie jedziemy przez ten. Okej. Come on. Dobrze, ta trawa była. <laughs> Bywa. I tutaj znowu odbijamy na prawo. Nie wiem, czy to jest rondo jakieś, czy co to takie maluśkie rondo. Jesus Christ.
Żeby nie porywał tam znaków. Okej. I znowu czerwone. Okej, jadymy. I tutaj mamy firmę, dokładnie. Dobra, przepuścimy jeszcze tego białasa. Stary dzięki. Cofamy sobie. Chyba dupa będzie z tego cofania. Nic z tego. Nie ogarnę. Okej. Spróbujemy tak. Come on, come on, come on, come on. Spróbujemy. Fuck. Nie ma opcji. Ale wiem, co zrobimy. Pyk. Będzie nam znacznie łatwiej.
Jak się po prostu ustawimy w ten sposób. Okej. Co za grzmot. Nie, ni chuja, nie nawrócę się tam. Nie ma kurwa takiej opcji. A może jednak? Wiedziałem, nie pierdolę, to nie chcę mi się, noga mnie boli. <laughs> Ale jest doskonale. Gdyby nie te kilka stłuczek. Dobra. Co jak co, dojechaliśmy na szczęście cało i zdrowo. Także ja wam dzięki za uwagę. Oczywiście, jeżeli wam się odcinek podobał, chcecie więcej, łapka w górę, piszcie swoje tematy, jakie chcecie, bym poruszył w kolejnych odcinkach. A tymczasem do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa!